Bazylika mniejsza. Białystok. Fontanna przed Pałacem Branickich. Wszędzie tutaj jest dużo patriotyzmu. Wymyśliłem sobie, że dlatego, że wojna bolszewicka toczyła się tutaj, a nie toczyła się w Galicji, u nas w Małopolsce. My poszliśmy na tą wojnę, znaczy przodkowie nasi, ale tam nie było działań wojennych. Wojna druga przetaczała się tutaj. Ruski byli blisko. I oni tu ciągle żyli w takim strachu. Dlatego dzisiaj często mówią o historii, o królach, o Litwie, o dawnych czasach, o wojnach jednej i drugiej, pierwszej i drugiej, i o wojnie bolszewickiej. Z tego wynika, że ludzie Podlasia i Lubelszczyzny są patriotami. Czy te budynki to jest późny modernizm? Tam są starsze. Taka architektura pojawiała się nawet za wczesnego PRL-u.
Się nazywa Rynek Kościuszki. Taka długa ulica, ale tu nie widzę sklepów. Są ogródki, są kawiarnie, nie widzę sklepów. Ona się ciągnie jeszcze tam i jeszcze tam i wokół tego budynku. Takiego budynku.